Cześć, teraz przejdziemy się windami na ulicy Santockiej od 16 do 17A. Zaczynamy od Aslifta. Nic oryginalnego mi się nie udało niestety znaleźć. Żadnych oryginalnych KMZ-ów. Idziemy dalej. Ulica Santocka 16A, mamy Aslifta. Prawie byłby przypał i to bardzo. Prawie przypał by był. W ostatniej chwili pani weszła, szła i się pytała, co ja tu robię, ale się udało na szczęście. Miła była. Tyle dobrego. Tyle dobrego przynajmniej. To jest Santocka 16A. 25 jest UDT. Kolejny Aslift, no. Chociaż jakiś oryginał by mógł być, jakiś KMZ oryginalny. A to same Aslifty są. Raz był lift service stary. No szybko się przynajmniej drzwi zamykają.
Też dajcie znać w komentarzach, czy ta winda ma jakie ma sterowanie, czy przestawne, czy zbiorcze. Na razie mi się nikt nie dosiadł jeszcze. Mamy 0.
Ręce bolą. Wiesz, ja masowałam go tym wałkiem od ciasta, to wiesz, tutaj ręce bolą. I teraz.
Się z szczeniakom, z kolegą z Wrocławia, którzy za pizzę też <laughs> sprzedawali Polskę.
Ulica Santocka 16B. Mamy Aslifta i to jeszcze całego w dykcie. O, tutaj. Teraz wam pokażę. 24 jest UDT. O, patrzcie. Dykta, dykta, dykta. Wszędzie dykta dosłownie. Cała winda jest otoczona. To jest już ostatni Leningrad z Santockiej, tak mi się wydaje. Jak jest więcej, to już następnym razem nagram, bo trochę dużo czasu mi to już zajmuje. Już nagrywam chyba pół godziny, albo nawet godzinę. Każdy Leningrad, więc właśnie to, więc chyba właśnie jak będzie jeszcze jakiś Leningrad, to przyjdę do niego następnym razem, bo długo już mi to zajmuje. Czasami też dostępy są trudne. Bo to jest tylko do 8 piętra. Masakra, dosłownie od słajda, nie? Od słajda, od Otisa. Aslift niestety, taki złom to jest. Mamy 0.
A ty byłaś tu? To gdzie my byli? Bo tak, tylko tyle.
Idziemy dalej. Ulica Santocka 17 na Slipka. Dzień dobry. A. Do widzenia. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mi się pani dosiadła, ale już jestem sam, na szczęście na drugie jechała. Dobrze, że tylko na drugie, a nie na ósme, na przykład jak na Pionierów 1A. Pani jechała ze mną na 10 na przykład. I Chylońska 51C też pan jechał ze mną na 10. To jest zawsze najgorzej, jak ktoś akurat na 10 jedzie. Dobra. I na 0 jedziemy. Jeszcze zostanie mi ostatnia klatka. I dalej, jeśli dalej są Leningrady, to już odpuszczam, bo ciężkie są dostępy tutaj. W ogóle ciekawe, czy to jest przestawne, czy zbiorcze. Zaraz zobaczymy, może mi się ktoś dosiądzie, to zobaczymy. Ale jak nie, no to ja raczej nie będę wiedział. Dajcie znać w komentarzach. Pierwsze? Dzień dobry.
Oj, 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 to jest pierwsze piętro.
Tak, pierwsze to jest. Dobra. Przepraszam was, widzowie, niestety przejazd będzie krótszy, bo na pierwszym się pani dosiadła. No to tutaj jest zbiorcze. Dobra, dzięki. Ulica Santocka 17A, mamy Schindlera 3300 i to już jest ostatnia winda z tego Leningradu. Dobrze, że Schindler, a nie Aslift. No ale lepszy to byłby KMZ jednak. Na Santockiej 16, 17 niestety był krótszy przyjazd tylko do pierwszego, bo mi się pani dosiadła. Więc jednak te windy są zbiorczym sterowaniem. Sterowanie jednak zbiorcze tam jest.
Panel dotykowy. No nie przepadam za tym panelem, no ale to już lepsze niż Aslift przynajmniej. No też najlepszy to byłby KMZ. KMZ byłby lepszy, ten taki, no ten taki oryginalny. Cześć wszystkim. Taki KMZ oryginalny byłby lepszy. Były tutaj kiedyś. Pozdrawiam Ciebie, Windy w Polsce, bo wiem, że je nagrałeś. Jedziemy na zero i kończymy odcinek. No i jak ktoś klikał przycisk. Ktoś będzie czekał, słuchajcie.
Przystanek 0.
Tak, ktoś czeka. Dzień dobry. Dobra, dzięki za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnym, to cześć.